Chyba. Przynajmniej kiedyś były.
Gdzie ty? Gdziekolwiek jesteś.
Trolle są. A, troll mnie nawala.
Gdzie ty?
Chodź tu.
Nie, ale chodź tu.
Z niego Chodź, z niego spiry wypadają.
Gdzie?
W dół, tam gdzie szedłem.
Dół. A ja wiem, gdzie ty szedłeś. Ja cię obserwuję cały czas. No walcz, idiotko. Goń.
Mam nadzieję, że Sabrę nie sprzedałeś.
<clears throat>
Czekaj, Snake'a zabiję za ten czas, bo on się tu sadzi na mnie. On mnie zatruje jeszcze i będzie lipa. Okej.
A no już zdechniesz. Uciekaj, Rafał, bo on cię zabije. Sword fighting level 13. Puch. Puch. Puch.
No spoko.
Puch. Puch. Siu.
Gówno mu robisz, a się ryjesz.
Ja się nie ryję.
No to! Cofnij się! Daj mi go gonić.
Nie mogę, to automatycznie ustawione. It's too close.
Dobra, chodź, następnych trolli szukamy. Bo we dwóch damy radę.
Nie mogę. Nie mogę, bo ja mu gówno robię. No. Powzdychaj sobie. A nuż ci to coś pomoże. Podciupam drewno. Ciupaszko. Chodź.
Chodź tu. Bo tu jest następny.
Ja się wstydzę. Ech, wlazłem w coś.
No jest następny.
Aha, czyli nie wiedziałeś. Jak ty się wlazł?
No.
A. Jej. Właź po drabinie. Cześć.
Na trollach można ósmy nawet bić.
Mam hełmeta.
Spoko.
Guń go.
Jest udopiony. Mo, Spira masz.
Spear.
Dwa trolle!
Bij tego na górze.
No wiem.
Jak się korzysta ze spearów?
Normalnie go ubierasz i atakujesz nim. Przecież już atakowałeś ze Spirów.
To jest głupo.
Czyli są badziewne.
Dobre są, co ty chcesz?
Badziewne są.
No co ty chcesz od nich, powiedz mi?
No bo nic im nie robiłem tym robakom.
No bo masz za mały... Jak nie robiłeś, jak raz walnąłeś, to za 11 chyba. Masz za mały ten, distance fighting, musisz, jak ty się troszeczkę podtrenuje, będziesz więcej bił.
No i głupi jesteś. Za dużo kasy.
A teraz za darmo dostajesz, to walcz nimi.
I co, jedną mam.
No nie używasz tego. Czek, już skończył się ten spear, czy... No. Musi ci się wytrenować. Bitka. No widzisz, jak żeś mu przysadził? Bo spear ma dużo damage, ale trzeba tam troszeczkę podtrenować, żeby nimi trafiać.
Wiesz takiego?
I się kończył, to jest właśnie taki minus.
End my axe.
O patrz, możemy tu expić, już się na dole zrespił.
Axe ma.
Tylko szybko zejdź, żeby tam nie blokować.
Gdzie na dole? Cześć. To może go tam bardziej zablokuj.
Nawet pod schodami możesz stanąć.
O, distance fighting 11. Już go skończę, ty go nie skończysz, ja go skończę. Kiedyś go trafię.
Pff. Shield, czekaj, zobaczmy, ile to ma.
Wooden shield.
To ma 14, mój ma 15. Tu jeszcze nie ma. Tu też. Dobra, to czekaj, trzeba będzie gdzieś tu połazić. Aż się zrespią.
No, co się ryjesz? Ile ja mam jeszcze? Gdzie mam sprawdzić, ile jeszcze mogę unieść?
Masz tutaj cap napisane.
A, to jest to. Dobra, to ja idę po włócznię.
Gdzie?
Bo wyrzuciłem ją. Bleh.
No jaki typ?
Bo ja. Akurat w tej jednej mi przeszkadzała, tylko gdzie ja ją wyrzuciłem? Uuu. Juhu. Co to krzyczy juhu?
Nie wiem, to mogą być jakieś orki czy coś.
Uch. Ale je był włócznią.
Orki to są bydlęcia mocne.
Nie, to wilk.
Tak? O, tak.
Snake'a. Cholera, ale włócznią serio trzeba wyćwiczyć. Ach, zabiłem bo po godzinie Snake'a.
A jakieś mam tu czaszki z X-ami.
Ja biję... Łoch! No, miałeś rację, włócznia jest mocna, ale trafiam raz na 10. Sukinsyn.
Czekaj, bo ja wszedłem w jakąś tu zakazaną strefę. A i pójdziemy zobaczyć to w tej mojej misji, o co chodzi?
Nie.
Czemu?
Czekaj, wezmę tą włócznię. Ale dlaczego ten...
Czekaj, bo ja tu... Miśki znalazłem, miśki znalazłem.
I co? I pewnie mam biec tam do ciebie. Ja mam dwa wolfy. Aj, dechy. Dechnij. Dechnij. Dechnij.
No przydałbyś się tu.
Och. No nie, jestem otoczony. Dwa wolfy, snake.
O, ja sam z miśkiem nie mam co walczyć. Nawala mnie po 3, a ja go w ogóle.
No to...
No.
Jaki masz level?
Piąty.
Haha, jak fajnie. Kiedy nabiłeś? Powiedz, że teraz.
Przed już chwilkę.
Och, ja pierdzielę, ale to jest nudne. Walczę i przeglądam trupy. Jednocześnie. To jest moja specjalna umiejętność.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, tłukę się z wolfem. Tak jakby trochę wyżej niż być. Ej, no bez jaj. A, co muszę mieć 50, żeby trafić na tym pieprzonym distance fightingu?
Blisko.
O, ham, wyleciłeś szynkę.
A znalazłeś tego Spira?
Tak, mam dwa speedy w łapie. Ach, nawet węża zatłuc nie mogłem. Zatruł mnie sukin. Ach, mam 40 tego całego kapa. W ogóle co się stało z moim...
Ja mam 160 kapa.
Zamknij się. Mam 69 kapa.
To idziemy na te trolle jeszcze raz, czy?
Się nażarłem.
Chodź na te trolle jeszcze.
O, dostałem 3 HP więcej za level. No gdzie, idiotko, idziesz?
Ze strzałkami kieruj.
Nie chce mi się, bo nie wiem. Jakbym kierował strzałkami, to bym cały czas próbował przejść przez te badyle. Troll.
Okej, daj. Dobra, cofnę. O, jest bloknięty prawie.
Snake go block. Snape. Och, distance fighting 12.
Grrr. Słyszałeś to?
Jak warczysz. Co miałem słyszeć?
No jak troll grrr robił. A to stań sobie dalej, po co stoisz przy nim?
To w Tibii są dźwięki, czy to... Żeby go blokować?
13. Wow. 5.
I.
Chciałem wziąć tylko jeden gold, ale okej.
Masz.
To tak biorę po połowie teraz.
Przyjacielu.
Dobra, come on na górę.
A to mam, zrozumiałem. Br. Wejdź. A, walcz. Dobra, żebyś nie krzyczał. O. Głupi trollu, przepuść. No, <laughs> odsuń się, bo ja chciałem dystansowo fajczyć. Grrr. Weź go zabierz.
Books.
Box. TheKnitek. Ram, ram.
Jestem ciekawy, o co w tej mojej misji chodzi.
Jest prawdopodobieństwo, że czasem będę trafiał więcej niż raz na 15 razy. Ram, ram, troll, ram, ram.
O, tylko jeden?
Reszta zdechła na twój widok.
Za niedługo będziesz częściej trafiał. A jaki już masz dystans fishing? Fishing.
12,5.
Ja sword mam 13,5.
No to swordem też mam taki.
Tylko.
Czekaj, sword. Mam 13,5, no. Of course. A czego nie widać, jak włócznia leci? Nie.
Widać.
No ja nie widzę.
<laughs>
Uuu, mogę.
Z tego można jakąś broń odzyskać, jak masz tam coś tam.
O cholera. Co?
Chodź na miśki.
Prowadź miśku. Nie mam. Gdzie bać jadam? Jadam gdzie ba? Dobra, gdzie?
Ile masz jeszcze spearów?
Dobra. Dwa.
Okej, to damy radę miśka rozwalić.
Te dwa spiry mam już dobrą godzinę. Nie no, praktycznie odkąd się wróciłem, potem tego spira mam dwa.
To git.
Na ten czas zabiłem dwa wolf, trzy wolfy, parę snake'ów. Zabiłem trolla. Aha. Mamo. Przepraszam, nie chciałem. To chyba aż taki...
A mu nawaliłem.
Ach, tak, ja go włócznią tłukłem.
Tak? Zacząłeś w ogóle bić?
No.
To tego nie bij i zobacz, że w końcu go zabiję. Okay.
Ja dostałem.
Nieważne, no. Och, poleciała włócznia. I teraz będzie lód. <laughs> Mówiłem.
Chodź. Do miśka.
Miśku, gdzie? Miśku! A, tam. Ej, patrz. Czaszka z krzyżykiem.
No wiem właśnie.
A to o tym mówiłeś. Myślałem, że...
Jak w borderze, no nie?
Aha. Chyba w burdelu. A. Ej, czy mi się wydaje?
Dwa miśki, ja pierdzielę. Nie. Cofnij się. Z dwoma nie damy rady.
Beer. Chodź, cwaniaku.
Chodź, stań na mnie.
Chodź, bycz.
Jest skubany, nie, cofaj się.
Czemu?
Bo dwa nas leją. Chyba że ty jesteś taki OP. Można by tego ringa wreszcie użyć.
Nie, nie, ja nie wiem, gdzie jest mój. <laughs> Szkoda. Ja go zgubiłem. <laughs> Och, 126 HP. Zdechnij, synu.
On jest wysoki rangą.
111 HP. Daj mi to mięso, muszę je zjeść.
Wyjdź na chwilę. No. Aha, okej.
Co?
Nie szkoda ci potków?
No, czasem trzeba. O, to po pierwsze, po drugie... Nie, nie szkoda. Czekaj, bo jestem chamski, go blokuję. Stanę na zwłokach jego kolegi. <laughs> Nieważne. Odejdź i daj mi go zabić, daj mi go zabić, daj mi go zabić. Aaaa, jesteś w moim miśku. Brr. Nothing, fuck! <laughs> Ale to było wredne.
Idziemy dalej tu walczyć.
A ty dzięki mnie. Ja go zabiję.
Dawalk, czego tu jest tarcza? Czyżby to był ork?
Ktoś chyba zginął.
O, ryba.
Nie stresz. Co? O, cześć. Czekaj, nie ma gdzieś jakiegoś poradnika, jak zrobić dobrego pieczonego tuńczyka?
Nie, nie ma nic. Nie widziałem poradnika.
Jak zjeść tuńczyka?